Na czym polega wyzysk? Na wykorzystaniu trudnej sytuacji życiowej, często osoby starszej i niedoświadczonej biznesowo, żeby po prostu wyłudzić od niej majątek. Na przykład mieszkanie. Wyzysk jest określony w artykule 304 Kodeksu Karnego. Przepis ten w uproszczeniu stanowi, że kto wyzyskując przymusowe położenie innej osoby zawiera z tą osobą umowę nakładającą na nią obowiązek świadczenia niewspółmiernego ze świadczeniem wzajemnym, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Przykład? Wyobraźmy sobie sytuację, gdy osoba, która pilnie potrzebuje kilka tysięcy, na przykład na leczenie, jest niedołężna, potrzebuje opieki, która kosztuje. Ta biedna osoba otrzymuje pieniądze od życzliwego sprawcy, ale pod warunkiem, że w zamian podpisze umowę przekazującą temu życzliwemu sprawcy własne mieszkanie. Czy miała wybór? Nie. Czy została wykorzystana? Tak. Przestępstwo wyzysku nie wymaga przemocy, nie wymaga fałszerstw, nie wymaga zastraszania. Wystarczy, że ktoś świadomie wykorzystuje trudne położenie drugiej osoby i zawiera z nią rażąco niekorzystną umowę. W praktyce przepis ten jest rzadko stosowany. Osoby pokrzywdzone nie zgłaszają przestępstwa. Wygrywa wstyd, nieznajomość prawa i brak siły do walki. Przecież przypadki takie dosięgają często osoby starsze, nie potrafiące podjąć walki z takim sprawcą. Jak bronią się sprawcy takich przestępstw? Twierdzą na przykład, że pokrzywdzony sam o to prosił, albo że zapłacili dużo więcej niż musieli, lub że dodatkowo opiekowali się pokrzywdzonym i ilość tych miłych gestów wobec ofiary rekompensuje utratę mieszkania. Czy przeproszenie pokrzywdzonego zmienia coś w odpowiedzialności karnej sprawcy? Nie. Czy przekazanie tak pozyskanego mieszkania na cele charytatywne uwalnia sprawcę od odpowiedzialności karnej? Zdecydowanie nie. Wszak wciąż ofiara przestępstwa pozostaje wówczas bez swojej własności. A jeżeli chcesz na ten temat dowiedzieć się więcej, to polub nasz kanał.